Dzisiaj pomówimy sobie o konstrukcji used to do something, czyli mieć kiedyś w zwyczaju coś robić. Zatem zacznijmy. Na początek zastosowanie. Konstrukcji used to używamy do określania czynności albo stanów, które kiedyś zdarzały się regularnie, ale już nie występują. Do konstrukcji used to do something są jeszcze dwie podobne konstrukcje. Be used to doing something, czyli być przyzwyczajonym do robienia czegoś, oraz get used to doing something, przyzwyczaić się do robienia czegoś. Po obydwu tych konstrukcjach występuje czasownik z końcówką ing, a po naszym used to występuje czasownik w bezokoliczniku. Tabela przedstawia skróconą budowę konstrukcji used to. Jak widzimy, jest ona bardzo podobna do czasu past simple. W zdaniach twierdzących użyjemy used to z końcówką d. Used to. Zauważmy przy okazji, że wciąż wymawiamy to used to. Nie jest to jednak used to, ale used to. W przeczeniach natomiast didn't used to oraz w pytaniach did used to. Czyli końcówka d występuje tylko w zdaniach twierdzących, tak jak w czasie past simple. Tabela przedstawia budowę trzech typów zdań z użyciem used to na przykładzie czasownika smoke. I dla przykładu I used to smoke, kiedyś paliłem. I didn't used to smoke, kiedyś nie paliłem. Did I used to smoke? Czy kiedyś paliłem? Jak zauważamy, przy wszystkich osobach w zdaniach twierdzących używamy used to z końcówką d. W przeczeniach wszędzie didn't, used to, już bez końcówki ed oraz w pytaniach did, used to, również bez końcówki d. Spójrzmy teraz na przykłady zdań. We used to hang out every single day. Spotykaliśmy się każdego dnia. Did you used to do any unusual sports when you were younger? Czy uprawiałeś jakieś niezwykłe sporty, gdy byłeś młodszy? We didn't used to spend every vacation in Los Angeles. Nie spędzaliśmy każdych wakacji w Los Angeles. Spójrzmy teraz na błędy w zdaniach. Czy oglądałeś kiedyś dużo komedii? Did you used to watch a lot of comedies? Jest to zdanie błędne. W mowie nie wyłapiemy tego, że przy naszym used to znalazło się d, natomiast tak nie zapiszemy sobie tego zdania. Poprawna forma to Did you used to watch a lot of comedies? Pisane przez used to bez końcówki d. Czy kiedyś dzwonili do ciebie tak często? Did they used to call you so often? Jest to zdanie błędne. Po naszym used to spodziewamy się bezokolicznika. Did they used to call you so often? Młodzi ludzie nie grali kiedyś tak dużo w gry. Young people didn't use play games so much. Jest to zdanie błędne. W naszym used to brakuje słowa to. Young people didn't used to play games so much.
Wyprowadziłeś się w ubiegłym roku? Did you used to move out last year? Jest to zdanie błędne. Nasza czynność wyprowadzić się była tutaj czynnością jednorazową, natomiast used to mówi o czynnościach lub stanach, które powtarzały się w przeszłości. Zatem to zdanie zrobimy sobie w czasie past simple. Did you move out last year? Czy ludzie mieli kiedyś mniej problemów? People used to have fewer problems in the past? Jest to zdanie błędne. W zdaniach pytających używamy operatora did. Did people used to have fewer problems in the past? Na koniec mam dla Ciebie takie dwa zdania. Did you used to ask many questions when you were younger? Zadawałeś dużo pytań, gdy byłeś młodszy? Where did you used to stay on your vacation? Gdzie zwykle przebywałeś na wakacjach? Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ta lekcja była przydatna. Bardzo Ci dziękuję za wspólną naukę. Do usłyszenia. Cześć.